Program Quick Teacher bazuje na opcji wysokiego zapamiętywania. Czytając tekst, widzimy o wiele więcej niż nadążamy powtórzyć w myślach. Czytanie tekstu w myślach jest największą barierą dla przyswajania dużej ilości informacji. Na zajęciach z szybkiego czytania najpierw uczy się czytać bez powtarzania słów w myślach. Program Quick Teacher wykorzystuje tę wyróżniającą się cechę naszej psychiki i pomaga opanować język obcy o wiele szybciej. Program działa w następujący sposób. Na ekranie pokazują się obce słowa z dużą szybkością. Najczęściej nie nadążacie wymówić tych słów w pełnym tłumaczeniu, ale udaje się Wam wzrokowo je zapamiętać. Po jakimś czasie nauki, w opcji wysokiego zapamiętywania przechodzi się na świadomy sposób nauczania, kontrolowany. Tu Państwo może sprawdzić, co z tego, co zostało zobaczone, zostało również zapamiętane.
Apologies.
W czasie kontrol na ekranie jest podawany zbiór słów, które były pokazywane w czasie poprzedniego etapu.
Hope. Apologize.
Tym razem słowa te są głośno wymawiane. Na każde obce słowo jest siedem różnych słów w ojczystym języku.
Apologize. Apology.
Trzeba wybrać prawidłowe tłumaczenie obcego słowa.
Subject.
Najpierw może się wydawać, że wybieracie prawidłową odpowiedź, ale potem rozumiecie, że odnalezienie się w takiej ilości nieznajomej leksyki jest niemożliwe.
Apology. Apology. Appeared.
Taką możliwość daje nam jedynie efekt wysokiego zapamiętywania.
Appeared. Appeared.
Następnie w czasie całego tego kursu będziecie kontynuować pracę ze słowami, potem ze związkami słów i zdaniami.
Appeared.
Bardzo ważnym momentem jest to, że nawet gdy odpowiadacie nieprawidłowo, program Quick Teacher wskazuje prawidłowe tłumaczenie.
Appetizer. Apologies.
Oznacza to, że nawet jeśli odpowiadacie nieprawidłowo, kontynuujecie nadal naukę.
Hope.
Gdy odpowiadacie prawidłowo, program proponuje usunąć to słowo, wykluczyć go ze słownika.
Apologize. Apologize.
Słowo to przechodzi do specjalnego rozdziału.
Apology.
Zawsze jest możliwość zajrzenia do tego rozdziału i sprawdzenia, czy dobrze zapamiętaliście wykluczone słowa.
Achievement.
Tym sposobem słownik staje się coraz mniejszy.
Achievement.
Opanowane słowa są przenoszone do specjalnego rozdziału, a słowa, które jeszcze nie są przez nas opanowane, są wyświetlane na ekranie coraz częściej.
Acre. Acre. Actor.
Jest to efektem tak zwanej śnieżnej kuli.
Actor. Actress. Actress.
Dla bardziej wygodnego nauczania cały słownik jest podzielony na kilka części. Kiedy opanują Państwo siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent słów, przechodzą Państwo do drugiego etapu nauki – język potoczny.
Good morning. Morning.
Ten etap oparty jest na świadomym sposobie nauczania.
Good morning.
Quick Teacher zawiera mniej więcej trzy tysiące wyrazów i zdań.
Morning. Good afternoon.
Wyrazy i zdania są złożone ze słów, które Państwo opanowaliście na pierwszym etapie.
Good evening. Good afternoon.
W poznanej już Państwu formule na ekranie wyświetla się wyraz z dźwiękiem wymowy.
Good evening. How do you do? Hello.
Państwo z siedmiu odpowiedzi muszą wybrać jedną prawidłową.
Hi.
Na pierwszym etapie nauki opanowaliście Państwo słownikowy zbiór.
How do you do? Hello. Hi.
Na drugim etapie uczycie się już Państwo, jak ten słownikowy zbiór wykorzystywać i stosować w zdaniach, wyrazach i języku potocznym.
Welcome. Welcome. How are you?
Ten sposób nauczania możemy porównać z uczeniem dziecka, gdzie z początku uczy się słów, a następnie uczy się ich używać.
How are you?
Na samym końcu dziecko uczy się gramatyki i fonetyki. Program Quick Teacher zawiera niezbędny kurs gramatyki i fonetyki z zadaniami. Fonetyka. Państwo macie możliwość posłuchać fonetyki, jak brzmią oddzielne części i zgłoski słów.
The English alphabet. A, B, C, D.
Ortografia Quick Teacher. Program daje możliwości pisania tłumaczenia słowa w języku obcym. Jeśli wybierają Państwo nieprawidłową literę, program nie pozwala jej zapisać. Oczywiście możecie Państwo wykorzystywać podpowiedzi, które podaje program. Program Quick Teacher daje możliwości nauki poprawnej wymowy, zapisanie swojej wymowy i porównania jej z poprawną wymową.
Acre.
To duży sukces programu Quick Teacher. Kompleks językowy człowiek najczęściej nabywa, kiedy wstydzi się rozmawiać przy innych.
Actor.
Co oni pomyślą? Co będzie, gdy powiem coś niewłaściwie? Gdy ktoś nie zrozumie, będzie się ze mnie śmiał.
Actress.
Z programem Quick Teacher można pracować indywidualnie, ćwiczyć tak długo, aż wymowa będzie poprawna.
Actual.
Przekonacie się, że możecie poprawnie wymówić obce słowa i wymowa przez Państwa słów jest podobna do oryginału.
Calling. Hello, I would like to speak to Mister Smith.
Zostaniecie zrozumieni.
Just a minute. Oh, sorry, he is out.
Program Quick Teacher daje możliwości doskonalenia pojedynczych
When should I call back?
At around five o'clock.
słów, jak i ich zgłosek.
Could you hold on?
Sorry, I don't hear you well.
Zapomnijcie Państwo o barierach językowych i kompleksach.
Could you speak up, please?
Would you like to leave a message?
No, thanks. Tell him that Mister Brown called.
W programie Quick Teacher istnieje funkcja odwrotnego tłumaczenia. Kiedy słyszymy słowa w języku obcym, mamy możliwość wybrania prawidłowej odpowiedzi w języku ojczystym.
A few. A great deal of.
Program Quick Teacher jest interaktywny. To jest jak zabawa, odpoczynek, zapamiętywanie. Podczas zabawy człowiek uczy się najskuteczniej. Multimedialny zestaw Quick Teacher ma wszystko, co jest niezbędne do opanowania języka. Zawiera gramatykę, daje możliwość doskonalenia wymowy, pisowni, tłumaczenia, fonetyka, leksyka, sprawdzanie nowej wiedzy i wiele innych możliwości. Państwo mogą posługiwać się prostą i szczegółową instrukcją metodyki nauczania.